Siemano widzowie, tu Franczo, a w dzisiejszym odcinku wraz z Barrym Verstappenem i Aleksem będziemy sprawdzać, co się bardziej opłaca. Dynia czy anarchiczny klucz na anarchia.gg na trybie box PvP. Oglądajcie to do końca i przekonacie się, co nam wyleciało, bo drop nie był najlepszy. Jak już słyszeliście, dzisiaj będziemy otwierać dynię i sprawdzać, co się bardziej opłaca, dynie czy klucze. Ja mam tutaj jedną dynię, Barry Verstappen ma dwa anarchiczne klucze i Alex też ma jedną dynię poziomu czwartego. Dobra, to ty, Barry, idź na spawna i idź otwórz.
Witam, witam.
Dobra, jesteś już przy anarchicznej?
Tak.
Nie masz psychy z...
Hmm.
Dawaj, skipuj.
Nie, nie, nie.
Dobra. Dobra, Alex, zamykamy oczy i spróbujemy.
No dobra.
To ja czekam na was.
Chwilę.
Otwierajcie.
Dobra, 3, 4, 3.
4. Pet.
Nie toperek.
Nie toperek.
Ja też.
Na ile?
Na 30 dni.
Na 15 dni.
Dobra, dawać ekran?
Dobra, teraz ja trójkę otwieram.
Dobra, no dawaj ekran.
3. 32 mi dropnęło.
Ej, spoko. No dawaj, otwieraj.
Dobra. Teraz zamykam oczy.
Co bardziej się opłaca? Dwa nietoperki.
Nie, no dwa nietoperki, drugi
Ja.
Ja!
nietoperek. Jeden, mam jeden na 15 i drugi na 30.
Pierwsze 20. Cicho. Tak słabo, nie, najgorsze, co mogło chwilowo dropnąć.
Spodnie.
Spodnie bowsera.
37, nie tak źle.
Dobra.
Nie tak źle.
Ja jeszcze idę 3 klucze otworzyć. Chodźcie na spawna.
No, a ja dwa idę otworzyć.
Ja 3.
Tu są jeszcze dwa naszykowane. Dam jeden Baremu, okej?
Dobra, ja otwieram.
Żeby nie czuł się źle, wymiana. Ej, jesteś, Bary?
Nie no, nie no, wiecie co mi dropnęło?
Wyślij wymianę.
Dropnęło mi buciki 31.
Poczekaj, jeszcze raz.
Buciki 31, dobra. Kolejny raz otwieram.
Proszę. Dobra, teraz ja z Barym. Dawaj. 3,
32 serca oceanu.
Spodnie 31, zaraz zwariuję.
4.
32 serca oceanu.
Dobra, ostatni raz otwieram. Oby jakiś mieczyk, bo ja nie mam.
No. Mi całkiem spoko.
Nie no, kilof 31.
A mi całkiem spoko dropnęło.
I rozdaj widzom może ten mój kilof 31.
Ale to na live'ie będzie, bo zaraz robimy live'a, widzowie. Jak widzicie, wydaliśmy prawie 100 zł na to.
No dobra.
A sponsorował to Barry Verstappen i Alex. Więc no...
Więc no w ogóle się nie opłaca.
Opłaca.
No właśnie nie opłaca.
<laughs> No, tak opłaca.
Poleciało nam...
Bardziej się opłaca jednak nie anarchiczna skrzynka, tylko dynia.
No.
Na pewno dynia.
Dynia się bardziej opłaca, ale z dyni może ci polecieć jakieś na przykład te nietoperki jak mi.
Jak macie... Mi dwa razy wydropiło z dyni elytra 3.6 i 3.7, więc no naprawdę to są najgorsze dropy. Patrzcie, już 3, nie 3 rzeczy.
Ale to jakieś nieporozumienie.
No. No dobra, dzięki widzowie za oglądanie, albo nie, jeszcze nie kończymy, sorry, sorry, sorry.
Bardziej się opłaca strzelać to.
Jak się nakłada tego nietoperka? Klikasz lewym przyciskiem myszy?
Tak, klikasz lewym przyciskiem.
To ja na 15 dni wezmę.
Okej.
A nie lepiej wystawić tego. A ile wystawić tego na 30? Na 30?
Nie wiem jeszcze.
Powiedzmy 400 milionów.
400? Nie, nie sprzeda ci się.
Dobra, 200.
Możesz spróbować. Ja bym trochę poczekał, bo niedługo będzie więcej warty, mówię sobie. Dobra.
No to prawda w sumie. Ja zostawiam go. Ja sobie teraz założę na 15 dni tylko. A tego sobie schowam do Ender Chesta na 30 i go wystawię po evencie halloweenowym.
Widzowie. Mif. Dobra, teraz idziemy się klepać.
Dobra, to co? Ja już mam swojego pecika. Że... Dobra, czekaj, czekaj. Ja muszę jeszcze sobie poukładać. A trapujemy czy jak?
Nie, ja bym nie trapował na razie. Idziemy się normalnie pobić, a zaraz włączamy live'a, bo z tego co widziałem głosowanie na moim kanale wyszło, że bardziej live.
No dobra. Ja zobaczę, czy
Znaczy się nie na kanale.
ten nietoperek dużo daje aż. Czy on dużo daje, czy nie. Okej, testujemy. Ktoś tu ma duszka, widzę.
O, jeden typek. O. Nie, zabrał. Dobra tam.
O kurde! Nie, no nie wiem, tak trochę ten nietoperek taki trochę słaby. Ale nie wiem, czekajcie. No to...
Albo to ja nie umiem się klepać, albo ja naprawdę dedam. To kilka typów na mnie.
A gdzie? Na eventowej? Na eventowej?
Tak.
No dobra.
O, dobra, to ty, Bary.
No dobra. Czekaj. Czekajcie, czekajcie.
Ej, w ogóle tu jakiś typek 3-6. O, bania mu pada. Buty. Niszczę mu buty i banie. Aha, dobra. No ja też zadałem jak Aha, mi też bania pada.
Niestety. Ale no...
Ej, bije się z ziomkiem, co ma kosę.
Gdzie?
Nie wiem, on ma duszka i nie widzę jak ma.
Nie wnikajcie, problemy techniczne. Dobra.
Plus 3 szóstka zioma.
O Jezu. Ale mi słabo idzie.
Oj. To ty się tu z nim klepiesz?
Dobra.
Nie.
Ja mam jakąś 3-3 rozwalił chłopa jakiegoś.
No, to jest jakiś typ 3-7. Moja dynia będzie moja.
Gdzie?
Gdzie ja?
Nietoperek też daje jedynie razy 2, czy nie?
Nie, tylko ranga duszek.
No to to jest słabe.
Kolejna dynia. Ja tu tylko latam po dynie tak naprawdę chyba. No i by prawie zdedał. Jeżeli zostawicie pod tym filmem 100 lajków, to... O, masz nietoperka, to w sumie nie wiem co. Podobny film nagramy.
To powtarzamy to samo, tyle że w multiplayer.
Ja będę mógł rozdać na live, ale mi zabrałeś. O kurde. No ty masz chyba podobny setup do mnie.
Skąd ty masz banie?
Wiem, ja mam słabą banię. A dasz mi jakąś?
Co?
30? Nie, to 30.
Ej, bo oni się na mnie sfokusowali. I dwóch kolegów.
Panie.
Ale ty masz buty kapi. Będę śpiewał na twoim filmie. Ej, mój sojusznik gra. Fajne frytki. Fajne frytki gra. Ej, nie bijcie fajne frytki, dobra?
Na live'ie, możesz być później na live'a. Ale chwilowo, no, nie ma sojuszu z nikim.
Fajne frytki gra.
Dobra.
Ej, jak na live'ie możesz zrobić losowanie na nietoperka na 15 dni.
To chyba kończymy odcinek. Naprawdę chcesz to?
No.
Dobra.
Ej, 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 słyszeliście, co mówiłem? Jak będzie 100 lajków, to powtarzamy ten film, tyle że dwukrotna ilość wszystkiego.
<laughs> Ej, no dobra.
Nie, nie, nie.
Ale ty stawiasz.
No ja tobie nic nie kupuję.
No dobra.
Ja sobie mogę Nie wiem.
Dobra.
Twoi widzowie, ty decyduj, czy tak, czy nie.
Dobra, tam. Ustali się.
A może jakiś z widzów będzie chciał kupić księgę tej regeneracji.
No to...
Kurde. Bo ostatnio biedny ja jestem.
Gdzie ja jestem? Ja nie widzę. A ja mam 100 milionów. Dobra, widzowie. Więc opłaca się zostawić suba i lajka, bo widzicie, jakie my tu konkursy mamy.
Ej, nie, dobra, jak będzie 50 lajków pod tym filmem, 50 lub powyżej, to będzie losowanie na nietoperka na 15 dni.
No. No.
Dobra?
O, zabiję. No mi tam pasuje. 50 lajków i losowanie o nietoperka na 15 dni. Więc widzicie, chyba na żadnym kanale jeszcze takiego losowania nie było. Ale podsumowując, to bardziej dynia się opłaca.
O Jezu, ja zapomniałem, że już miałem z VIPa i mi się skończył i muszę iść pokopać diaksy. Ja nie mogę.
Ja mam duszka, jeszcze mam podwojone dynie, już mam 20 dyń.
To spoko.
Dobra, widzowie.
Pay to win. Znaczy, <clears throat> no.
Chwilę się pobijemy. Typ ma zniszczoną banię prawie.
Weźcie nie na cmentarzysku się I dawajcie bierzemy najlepsze itemki i lecimy poza cmentarzysko, kogoś rozwalić.
O! Ja mam najlepsze itemy.
Ja też.
No to lecimy.
No, typek się umie bić. Jeszcze bania na szczęście nie pada. Się nie klepię 2 na 1.
Jakiś twój widzów się zdradził?
Ej! Bo tutaj typ ma kosę.
No mówiłem, że tam jeden ma.
A ja mam kilku sojuszników, którzy mają kosę.
A to jakiś... Dobra, ten ma jakiegoś duszka.
Łe, ile on mi bije.
Da mi ktoś banie 30 bliska, bo nie mam.
O, i zabijemy go, albo nie.
W ogóle mi padła, Franek. Masz? Franczo.
Nie! Dobra, widzowie. Tym deadem zakończamy odcinek, bo widzicie stan mojego seta. Widzowie, jeszcze taki szybki konkursik. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie 100 lajków, to w następnym odcinku Barry Verstappen otworzy 5 anarchicznych kluczy. Więc wbijcie to, jeszcze z jednego, jeden z tych kluczy będzie do wylosowania dla was, więc zostawcie suba, lajka i widzimy się w następnym odcinku. No, więc już wiecie, co się bardziej opłaca. Widzowie, jeszcze taki szybki konkursik. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie 100 lajków, to w następnym odcinku Barry Verstappen otworzy 5 anarchicznych kluczy. Więc wbijcie to, jeszcze z jednego, jeden z tych kluczy będzie do wylosowania dla was, więc zostawcie suba, lajka i widzimy się w następnym odcinku.